Dzień dobry. Dziś smartfon nie za sześć, nie za pięć czy cztery tysiące złotych. Dziś schodzimy na ziemię i dobrze, bo portfel nie jest z gumy. To jest kanał Twoja Rzecz. Zapraszam. Ten film pojawia się w okresie newralgicznym, okresie rekomendacji, momencie, kiedy poczta pantoflowa znaczy więcej niż kiedykolwiek wcześniej, a w listopadzie i grudniu wydawanie pieniędzy przychodzi nam wyjątkowo łatwo, więc dobrze by było, aby nasze wybory były choć trochę przemyślane. Dzisiejszy bohater zdaje się być wyborem naturalnym, kiedy nasze oczekiwania są proste, dużo funkcji, ale bez przeginania z ceną. Wprawdzie tego telefonu nie można nazwać tanim, to w dalszym ciągu okolice dwóch tysięcy złotych, jednak przy obecnych realiach to kwota co najmniej dwukrotnie niższa niż sztandarowych iPhone'ów, Samsungów, czy nawet z tej samej stajni, mając na myśli OnePlusa dwanaście. Przy tym wydaje mi się, że w tym przedziale cenowym telefon może być już traktowany jako potencjalny materiał na prezent, choćby zrzutkowy. Nord cztery jest u mnie już dość długo, bo od dwóch miesięcy i przez pierwsze trzydzieści dni korzystałem z niego bardzo intensywnie, a potem żonglowałem różnymi telefonami, ale to nawet dobrze, bo kiedy do niego wracałem, no właśnie. O OnePlusie tak ogólnie można powiedzieć, że jest ulubieńcem recenzentów, ale w tak zwanym głównym konsumenckim nurcie dalej pozostaje niszą. Na obecność danej marki w świadomości klientów duży wpływ ma obecność w ofercie u operatorów. Z tym w przypadku OnePlusa wciąż bywa różnie i to nie jest bez znaczenia, bo dalej istnieje spora grupa osób, która nowy telefon woli kupić właśnie u nich. To ważny kontekst, gdzie w przypadku Norda dystrybucja opiera się przede wszystkim na sprzedaży detalicznej w sklepach R T V, a i tam nie jest to telefon jakoś specjalnie mocno promowany, ale mimo pozostawania w rynkowym cieniu trzeba powiedzieć, że ten zdecydowanie ma się czym bronić. Do testów dostałem wersję mocniejszą z szesnastoma gigabajtami pamięci RAM oraz pięciuset dwunastoma gigabajtami pamięci na dane, która cennikowo operuje w okolicy dwóch tysięcy czterystu złotych, ale z drugiej strony już podstawowa wersja za dwa tysiące sto oferuje specyfikację, którą ciężko nazwać odczuwalnie słabszą, posiada odrobinę mniej ramu i mniejszy dysk. O technikaliach nieco więcej powiem później, teraz skupiając się na wyglądzie.
Biorąc go w garść, to jest trochę powrót do przeszłości, bo przypominają się czasy iPhone'ów sześć, sześć S czy siedem albo H T C One M osiem. Kiedyś większość flagowców miała obudowy wykonane z metalu, co miało swój wizualny urok, ale też czysto użytkowe przewagi nad obecnie oferowanymi szklanymi telefonami, bo były zwyczajnie bardziej odporne przy upadkach. Ta sztuka co prawda nie skradła wizualnie mojego serca i zdecydowanie bliżej mi do tradycyjnej czerni lub koloru srebrnego, ale mimo wszystko dobrze, że jest też coś dla tych, którzy lubią barwne odcienie. Patrząc na niego pierwszy raz miałem taką myśl, że ta klasyczna bryła to jest coś, czego brakowało mi we flagowym OnePlusie dwanaście i chyba sam producent wreszcie to zrozumiał, patrząc na świeżo co pokazaną trzynastkę, która wreszcie ma bardziej foremne kształty i niemal płaski front. My generalnie jesteśmy konserwatywni i bliżej nam właśnie do takich znajomych form, co bez wątpienia jest atutem Norda. To telefon duży, większy nawet od iPhone'a piętnaście Pro Max, mimo podobnych przekątnych ekranu, ale mimo to pozostaje zaskakująco lekki, unikając przy tym efektu wydmuszki, z jakim kojarzy mi się na przykład Nothing Phone dwa a. Bardzo też rzuca się w oczy jego mała grubość, co może o tyle mieć znaczenie, że kiedy wpakujecie go w pokrowiec, nadal będzie to telefon dość smukły. Sprytnym zabiegiem czysto wizualnym jest szkło w górnej części pleców. Stanowi fajne przełamanie aluminium pokrywającego większą część obudowy, a przy tym stanowi też ułatwienie dla modułów łączności, nie będąc materiałem tłumiącym sygnał. Cała obudowa wykonana jest bardzo dokładnie, spójnie i zalicza się do tego również wykonanie samych przycisków. Te pracują cicho i miękko, jak w najdroższych smartfonach, tak samo zresztą jak mechaniczny suwak przełączający tryby powiadomień między cichym, wibracjami i trybem głośnym. Chodzi z fajnym, takim dużym oporem i dodatkowo zwiększa poczucie solidności całej obudowy. Gdzie więc są te kompromisy? To nie jest technologiczny cud. Musiało dojść do cięć, ale dokonano ich z dużym wyczuciem i jestem przekonany, że wiele osób będzie lekko skonsternowanych, wiedząc, że nie ma do czynienia z flagowcem, a mimo to czując, że w zasadzie niczego im tu nie brakuje, choć diabeł tkwi w szczegółach. Najbardziej oczywiste cięcie wynika z metalowej konstrukcji. Nie ma tu ładowania bezprzewodowego. Dla mnie byłby to jakiś argument przeciw, ale z drugiej strony moja żona w iPhone'ie w zasadzie z niego nie korzysta, bo woli wpiąć przewód i dalej mieć swobodę w korzystaniu z telefonu. Druga kwestia to ekran, który nie jest idealnie symetryczny. Na dole ma minimalnie grubszą ramkę, ale jednocześnie przyznaję, że jest to tak niewielka różnica, że może przesadzam? Sam wyświetlacz ma u mnie ciężko, bo jestem mocno rozpieszczony na tym punkcie, mając u siebie od premiery Samsunga S dwadzieścia cztery Ultra, ale i iPhone w tej kategorii stanowi pewien punkt odniesienia. Szczególnie mam tu na myśli samą jakość kolorów i ich kalibrację.
Nie zrozumcie mnie źle, to dobry ekran, dostatecznie jasny, oferuje wysoką rozdzielczość, studwudziestohercowy poziom odświeżania, always on display, ale jeśli zestawimy go z flagowcem, to ten pokaże swoją wyższość choćby na dworze, gdzie Nord nie jest tak czytelny w słońcu jak iPhone. Jakąś oszczędność widać też w czytniku linii papilarnych w ekranie, który jest solidny, całkiem skuteczny, ale nie jest potworem szybkości. Z drugiej strony, kiedy porównałem go do Samsunga S dwadzieścia cztery Ultra, to szybkość i dokładność były porównywalne, co jest komplementem dla Norda i powodem do zakłopotania dla Samsunga. Zwróciłem też uwagę, że jego lokalizacja jest nietypowa, umieszczono go odczuwalnie bliżej dolnej krawędzi ekranu niż w większości smartfonów i trzeba się do tego przyzwyczaić. Wymieniając te małe kompromisy, nie chcę Was zniechęcić do zakupu. Bardziej chodzi o to, żeby nakreślić, w jakich obszarach flagowce dają subtelnie więcej, choć kosztują zdecydowanie więcej. Jest jeszcze kilka rzeczy, o których warto powiedzieć. W komplecie z OnePlusem dwanaście dostajemy szybką stuwatową ładowarkę, a tu jej brakuje. W zasadzie dostajemy tylko przewód oraz naklejoną fabrycznie na ekran folię, która jest z tych grubszych, sztywniejszych i dość dobrych jakościowo, więc pewnie trochę Wam posłuży. Kompromisem jest też samo gniazdo U S B wykonane w standardzie dwa zero, przez co przy potrzebie przesyłania większych plików ta czynność zajmie Wam nieco więcej czasu. Co do samej ładowarki, to mimo wszystko byłby to pierwszy dodatek, jaki od razu powinniście dokupić do tego telefonu. Kosztuje wprawdzie około stu siedemdziesięciu złotych, ale akurat szybkie ładowanie jest tu jednym z lepszych, szybszych i generujących najmniejsze temperatury, a dodatkowo bateria jest duża, dlatego moim zdaniem warto taki koszt ponieść. Zwróćcie też uwagę, że producent sygnalizuje w tym telefonie obecność funkcji bazujących na sztucznej inteligencji. Mało tego. Brzmi znajomo, prawda? No więc wolałbym, żeby to pominięto, skoro wszystkie opcje czysto językowe nie są dostępne po polsku, podsumowanie artykułów czy notatek głosowych z dyktafonu działa tylko po angielsku i w języku hindi, o czym informuje odpowiedni przypis i to dalej pozostaje w mocy, bo nowe języki do tej pory się nie pojawiły. Dlatego na pewno nie kupowałbym tego telefonu tylko w oparciu o obietnicę, że kiedyś tam wsparcie dla polskiego się pojawi. Z funkcji inteligentnych działa tu jedynie wymazywanie elementów zdjęcia, ale hmm, z różnym skutkiem.
Natomiast ostatnim elementem, którego dosięgnęły te księgowe uszczuplenia, jest system aparatów, ale o tym opowiem chwilę później, a teraz o tym, czemu ten telefon na orbicie dwóch tysięcy złotych może i powinien stanowić opcję nie do pominięcia. Potem żonglowałem różnymi telefonami, ale to nawet dobrze, bo kiedy do niego wracałem, no właśnie. Bo te powroty naprawdę nie były bolesne i właśnie to zaskakiwało. Siła tego telefonu tkwi w braku kompromisów krytycznych w relacji do ceny. To są często delikatne skubnięcia, których typowy użytkownik nie dość, że nie wyłapie, to najprawdopodobniej będzie z podziwem obserwował, jak wiele w tych pieniądzach dostał. Opis produktu mówi o dobrym zasięgu sieci i ogólnie mocno eksponuje te umiejętności, a ja mogę powiedzieć, że to nie są słowa rzucone na wiatr. O ile jeszcze w przypadku samej sieci komórkowej te różnice nie są tak bardzo odczuwalne, choć zwracam jednak uwagę na bardzo dobrą jakość samych rozmów, to już moduł Wi-Fi to jest potwór, gdzie potrafiłem odejść od domu na jakieś dwadzieścia metrów i dalej mieć pięćdziesiąt procent zasięgu sieci, podczas gdy iPhone szesnaście Pro już dawno zapomniał, z jaką siecią miał do czynienia i kompletnie nie widział nic w okolicy. Telefon, który kosztuje cennikowo ponad dwa i pół raza więcej, szeroko wykorzystywany w biznesie, w tej kwestii jest rozmazywany przez Norda na ścianie. Jego testy zaczynałem we wrześniu, byłem wtedy nad morzem i trafiło mi się nagranie podcastu z Krzyśkiem Kołaczem przy okazji premiery iPhone'ów. Poszedłem do auta, zrobiłem z Norda hotspot dla MacBooka i przez bite dwie i pół godziny gadałem z nim na Zoomie, a internet nawet się nie zająknął. Ten telefon naprawdę na polu komunikacji jest ponadprzeciętnie solidny. Nie mam też wątpliwości, że od strony czysto wydajnościowej większość z Was dostaje tu więcej niż będzie w stanie wykorzystać. Snapdragon siedem Plus generacji trzeciej do spółki z dwunastoma lub szesnastoma gigabajtami pamięci RAM to połączenie, które na żadnym etapie nie dało mi odczuć, że muszę z czegoś rezygnować tak czysto użytkowo. System działa bardzo płynnie, telefon szybko przycina filmy i edytuje zdjęcia. Przy tym wzorem OnePlusa dwanaście również Nord niechętnie się nagrzewa nawet podczas dłuższego nagrywania i nawet podczas grania.
Szczególnie ten gamingowy scenariusz może mieć tu znaczenie dla wielu osób, bo ten procesor ze swoim układem graficznym wykręca w testach syntetycznych wyniki na poziomie flagowców sprzed dwóch lat, a G P U to już poziom niewiele gorszy od zeszłorocznego Snapdragona osiem drugiej generacji oraz posiada przy tym jedne z szybszych pamięci RAM. To przy cenie Norda waży naprawdę dużo. Z mojej perspektywy bardzo dużym plusem jest niemal pełna dostępność kodeków Bluetooth i tak jak w Xiaomi czternaście Ultra brakuje tu jedynie A P T X Lossless, ale przy tym pełny szwedzki stół. Na tym polu ani Pixele, ani iPhony, ani Samsungi z serii S nie mają podejścia, także OnePlus może pełnić też rolę poważnego telefonu muzycznego i w połączeniu choćby z niedawno recenzowanymi przeze mnie Budsami Pro trzy daje dużo przyjemności z odsłuchu zarówno muzyki, jak i przy oglądaniu filmów. O głośnikach też warto wspomnieć, celowo nie umieściłem ich w sekcji poświęconej kompromisom, bo co do zasady nie mogę im wiele zarzucić. Są donośne, grają czysto, nie deformują dźwięku nawet na pełnej głośności i nie rezonują nadmiernie z obudową, co występowało choćby w Xiaomi. W zasadzie względem iPhone'a przegrywały jedynie głębią, która u Apple jest, a tu dźwięk jest jednowymiarowy, a także o ten ton ostrzejszy. Fajnym dodatkiem pozostaje dioda podczerwieni, która pozwala swobodnie sterować telewizorem lub inną elektroniką w domu, a lista tych urządzeń jest ogromna i to zwyczajnie działa. U siebie skonfigurowałem obsługę telewizora, a także odtwarzacza sieciowego w systemie audio. I tak sobie myślę, że w momentach, kiedy konwencjonalnego pilota nie mamy pod ręką, to telefon staje się jeszcze bardziej użyteczny. Podzielę się z Wami takim nieoczywistym aspektem testowania telefonów, bo często z tyłu głowy pojawia się u mnie taka myśl, w zasadzie to obawa przed robieniem przeciętnych zdjęć w miejscach czy w momentach, które mają dla mnie większe znaczenie. Mam na myśli, że testowany telefon może nie podołać i że nie przywiozę, na przykład z rodzinnego wyjazdu, fajnie uchwyconych wspomnień. Z tego samego powodu backupowo mam przy sobie iPhone'a w takich momentach, który choć trochę zbladł po tym, co zobaczyłem w Xiaomi czternaście Ultra, to jednak daje efekty powtarzalnie dobre i to jest jego siła. Test Norda cztery przypadł między innymi na mój wyjazd nad morze i stąd ta dygresja, bo tam również pojawiły się te moje obawy. Ale ten system aparatów, choć pozbawiony teleobiektywu, choć jego aparat szerokokątny nie jest najwyższych lotów, choć nie ma tu trybu makro, a aparat główny wprawdzie chwali się pięćdziesięciomegapikselową rozdzielczością matrycy, to jednak sam jej rozmiar nie jest imponujący, a mimo to zdecydowanie się broni.
Zdjęcia, które tu równolegle wyświetlam, mogłem bez bólu wrzucić do mojej prywatnej galerii na iCloud i przez te kilka dni zrezygnowałem z backupowania przy pomocy iPhone'a. Tu bardzo dużo robi obróbka zdjęć po ich wykonaniu, bo często widzę, że w momencie kadrowania na podglądzie jest delikatnie mówiąc problematycznie, ale potem system jest w stanie wyciągnąć detale, ułożyć umiejętnie nieostrość drugiego planu i co ważne, nie robi tego w sposób sztuczny. Zoom cyfrowy jest moim zdaniem w miarę użyteczny do poziomu dziesięciokrotnego zbliżenia, a potem jego ocena zależy już od naszego stopnia tolerancji, bo i tam algorytmy starają się jak mogą, żeby ulepić coś z tych niewyraźnych kadrów. Najbardziej moim zdaniem elektronika nadrabia przy szerokim kącie, gdzie po zmroku, przed wykonaniem zdjęcia kadr jest potwornie zaszumiony, widać, że ta soczewka nie zbiera dużo światła, a mimo to finalny efekt jest co najmniej akceptowalny. Ogólnie słabością tego aparatu są momenty występowania takiego światła pośredniego. Wtedy zaczyna mieć problemy z szumem bez względu na soczewkę, ale oczywiście najbardziej dotyczy to szerokiego kąta. Kiedy jednak mówimy już o aparacie głównym, to efekty, jakie można nim uzyskać, są naprawdę bardzo dobre, jak na tę półkę cenową, bez względu na to, czy mówimy o zdjęciach wykonywanych za dnia, czy po zmroku. Zresztą na tym poziomie cenowym bym się specjalnie nie skupiał, bo raz na jakiś czas wyświetlam Wam też do porównania zdjęcia ze zwykłego iPhone'a szesnaście i czy można tam dostrzec przepaść? No chyba niekoniecznie. Podobnie sytuacja wygląda przy wideo, gdzie stabilizacja działa bardzo skutecznie, przełączanie między kadrami bliższymi i dalszymi też działa płynnie, co nie jest takie oczywiste. Tu sprawa jest o tyle ułatwiona, że wszystko powyżej normalnej ogniskowej jest przybliżeniem cyfrowym, więc łatwiej kontrolować ten obraz. Jakość zwolnionego tempa nagrywanego w stu dwudziestu klatkach też nie pozostawia niedosytu, poza tym, że takie ujęcia można nagrać tylko w Full H D. A co do kamery przedniej i mikrofonów, no to proszę.
Już mamy taką jesienno-zimową aurę, ale jest całkiem przyjemnie. No słońce przede wszystkim. I test kamery frontowej. tysiąc osiemdziesiąt p i trzydzieści klatek na sekundę. Maksymalne wartości, jakie może nagrywać ten telefon. Za mną coś jedzie? Chyba nie. Tak mi się wydawało. No i przy okazji możecie jeszcze sprawdzić, jak mikrofon zbiera mój głos. Ale pięknie dziś jest. Pięknie, naprawdę. Czapkę mam taką trochę ordynarną, ale trudno. Ważne, że ciepła. Dobra, zawracam. Ok. Teraz troszkę pod światło już nagrywa aparat. No i myślę, że już wiecie więcej na temat tej kamery frontowej. Pozdrawiam, a w zasadzie to czołem.
Są telefony, które starają się oszukiwać, że są prawie jak flagowce. Na przykład iPhone piętnaście czy teraz szesnaście w wersji czarnej dość dobrze podszywa się pod wersję Pro. OnePlus dwanaście R też jest takim farbowanym lisem. I oba te telefony są dobre, ale jednocześnie kompromisy, na jakie tam idziemy, nie obniżają ceny w sposób adekwatny do rozmiarów tych ubytków. Nord cztery w tym towarzystwie jest dobrym oszustem, takim Robin Hoodem wśród smartfonów, potencjalnym ulubieńcem kobiet, ich mężów i dzieci, telefonem z baterią, która nie narzuca się naszej pamięci, z aparatem, który potrafi w przyjemne dla oka zdjęcia i całą masą innych udogodnień, które po prostu działają. Przy tym wybierając wersję czarną lub srebrną dostajemy ponadczasowy i elegancki look. W środku naprawdę drzemie potencjał na ładnych kilka lat spokojnego korzystania, a tak naprawdę z niewielu rzeczy tu rezygnujemy. No i nie kosztuje trzech, czterech czy pięciu tysięcy złotych, co dla tej historii stanowi kluczowe, fabularne tło. Po prostu w rodzinie Wam podziękują. Podzielcie się w komentarzu swoją opinią na jego temat, dodając również hashtag dobry oszust, żebym wiedział, że oglądaliście do końca. Chciałbym, żeby takich telefonów, tych nieco tańszych, było w tym miejscu więcej, więc jeśli ten film Wam się spodobał, a nie subskrybujecie jeszcze kanału, to zróbcie to, a mi większe zasięgi pozwolą skutecznie ściągać na kanał te urządzenia, które Was interesują. Ponadto, jak zawsze, zostawcie w tym miejscu łapkę, którą podpowiada Wam serce i widzimy się w kolejnym filmie na kanale Twoja Rzecz. Czołem, moi drodzy.